Dzień dobry.
Dobre.
Jest włoski chlebek?
Nie ma.
Y, to może jakiś podobny pani zaproponuje?
Proszę pani, no włoski to włoski, a inny to inny.
Aha, no tak. A jakiś inny?
No, to co widać.
A z ziarnem jest?
Są z ziarnami i są bez. Tak to się teraz robi, tak to się teraz piecze.
Kolejka jest z lewej do prawej, a nie z prawej do lewej. Tu musi być miejsce na dostawę, tak jak strzałka jest. A której dostawa, to może ten włoski jeszcze przywiozą?
Już nie będzie dostaw, ale niech stoją jak trzeba.
Może bułki wezmę.
Nie ma.
A, no to do widzenia.
Do widzenia. <laughs> Chleb chciała, buł- bułek teraz jej się zachciało, też nie był. Proszę, następne. O, dzień dobry, dzień dobry.
Co dla pana?
Czy jest chlebek z ziarenkami?
O, jest tyle rodzajów, że głowa mała.
To chlebek więcej ziarna niż chleba poproszę.
Oj, nie ma, ale zaproponuję bardzo podobne. Ziarenko w kroku. W szoku, przepraszam.
Dobrze, będziemy próbować.
Mam nadzieję, że posmakuje, ale wie pan, co złego to nie ja.
Pokroi mi pani nieco cieni?
Ojej, a on taki ciepły, ja nie wiem, czy dam radę, wie pan.
Pani takie sprytne rączki ma, na pewno pani radę da.
Jakoś go tam uchechlę.
Hechle pani, hechle.
Rogal z marmoratką gratis.
Dziękuję, do widzenia, do zobaczenia.
Do widzenia, zapraszamy ponownie. Dzień dobry.
Dobry.